Witam was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam was do kolejnego odcinku serii Tajemnice Margonem. Także lecimy. Jeśli wejdziemy do namiotu Amry, który znajduje się w lewym górnym rogu mapki w Werbin, możemy tam spotkać mrówkę, z którą niestety nie możemy porozmawiać i zapadnie. Taką czaszkę z dźwignia. Jak widzicie, z mrówką się nie da rozmawiać, ale jest tam gigantyczna mrówka i wchodzimy za pomocą dialogu. Wybieramy pierwszy dialog i teleportujemy się do jaskini Amry. Tutaj możemy zawalczyć z rojem os, także to robimy. Niestety nic tam nie wyleciało. Tutaj jeszcze jest różnych wszelakich pierdół. A żeby stąd wyjść, idziemy do teleportu, który nas teleportuje do jaskini Latimerii, na ostatni poziom. Czy wiesz, jeżeli nam spadnie życie poniżej dziesięciu procent, to wyskoczy nam reklama dotycząca miodów pszczelich. Także, żeby wam to udowodnić, w tym momencie kupiłem parę trucizn od y, zgrzyta i w tym momencie spożywamy te nasze mikstury z trucizną. I zobaczcie, wyskoczyła nam reklama dotycząca właśnie miodów, za oczywiście za smocze łzy. Czy wiesz, że jeśli udamy się do namiotu Warweli, który znajduje się w prawym górnym rogu mapki Werbin, właśnie tam idziemy, możemy tam się zamienić w żabę. Także tam wchodzimy. Musimy tutaj zejść niżej do jaskini wiedźmy i klikamy sobie opcję w kost z jabłkami. Mamy opcję zjadam jabłko. Po zjedzeniu jabłka zamieniamy się w żabę i żeby opuścić tą lokację, wchodzimy do naszej dziury. W ten oto darmowy sposób jesteśmy żabą na kilka chwil. Nie musicie płacić żadnych smoczych łez. Do tego, jak mi się wydaje, bardzo fajna ciekawostka. Także to było na tyle. Dzięki, do usłyszenia.